Moc wyobraźni to tytuł wystawy Piotra Pasiewicza w Galerii Bałuckiej na Starym Rynku. Artysta prezentuje swoje grafiki. Jak zwykle bardzo dużo prac, bo jest artystą bardzo płodnym i ciągle tworzy. Tworzy przez cały czas, dlatego na wystawie znalazły się także jego notatniki, takie zeszyty, w których powstają wstępne szkice, a potem dopiero prace na ścianach. Zwykle czarno-białe, ale ostatnio pojawił się kolor. I co to oznacza? O tym porozmawiamy w programie.
Jest aktualnie jeszcze studentem piątego roku Akademii Sztuk Pięknych imienia Władysława Strzemińskiego w Łodzi na Wydziale Grafiki i Malarstwa w Pracowni Malarstwa 1 Otwarta Księga profesora Andrzeja Mariana Bartczaka. No i generalnie swoją twórczość charakteryzuje w bardzo wielu dziedzinach. No, chyba najbliższa jemu jest mimo wszystko grafika warsztatowa, szczególnie linoryt, który tutaj na wystawie macie Państwo okazję zobaczyć w połączeniu na przykład z malarstwem, które też z racji tego, że studiuję w pracowni malarstwa, to chyba sobie też szczególnie upodobał, ale też jego zainteresowania idą w kierunku performance, wideoartu, krótkich form filmowych, a także ostatnio street artu, gdzie na ścianach niejednokrotnie opuszczonych i zdewastowanych łódzkich budynków tworzy grafiki. Ta wystawa przedstawia zaledwie kilka cykli rysunkowych, graficznych, a także cykl monotypii z ostatniego okresu jego artystycznej działalności. I jak sam artysta mówi, podkreśla, ta jego twórczość jest przede wszystkim obserwacją, analizą rzeczywistości, którą przetwarza w taki nowy świat pełen ekspresji i metafizyki.
Bardzo długo w tych pracach był ograniczony kolor. Tutaj się w tej sali pojawia trochę żółtego, w tamtej trochę czerwonego. To można powiedzieć, że to jest kolejny krok na drodze artysty, że on zaczyna się zaprzyjaźniać z kolorem.
Wydaje mi się, że tak. Wcześniej właśnie prace były tylko biel, czerń i graficzne, tak? I tyle. A też teraz <laughs> Piotr bardziej stosuje kolor. Też w jego pracach malarskich, których tutaj nie ma, one się nazywają Theatrum Forms, jest dużo koloru, one są na żółtym tle, jest tam też dużo czerwieni, ale i tutaj właśnie już widać taką poświatę koloru, jakby takie aureole z koloru.
Co oznacza to, że się w twórczości artysty pojawia kolor? Bo to jest specyficzne, że przez długi czas nie było tego koloru i gdzieś dojrzał. Można powiedzieć, że artysta jak dojrzewa, to używa koloru? Czy to są jakieś właśnie kierunki poszukiwań?
Ciężko mi powiedzieć, wydaje mi się, że bardziej to są poszukiwania, też na pewno w samym artyście zachodzą zmiany tutaj. No na pewno coś też w nim przełamało się, tak, że ten kolor tutaj jest.
Ja mówię, że te prace są trudne w odbiorze, dlatego że one bardzo często przedstawiają jakieś takie nierzeczywiste formy, które są może nawet trochę przerażające. Czy, no właśnie, co to mówi o artyście? Bo co to mówi o odbiorcach, których przerażają te formy, to wiadomo, ale co to mówi o artyście, że on właśnie tworzy takie nierealne jakieś postacie ze swojej głowy?
Wydaje mi się, że to jest takie przetwarzanie trochę podświadomości takich różnych impulsów, które tkwią w każdym człowieku tak naprawdę, że to jest jakby ich wydobywanie na światło dzienne, że to nie musi mówić o cechach tego człowieka tak naprawdę, tylko że o tym, że on potrafi wychwycić te impulsy z wyobraźni i je tutaj pokazać.
Ale to są przerażające impulsy.
No tak. <laughs> To często są takie stwory też dla mnie, jak z takiego koszmaru, które nie wiadomo skąd się wzięły, tak? Takie, które jakby przychodzą z deszczu i z mgły i z nocy. Ale no są bardzo, bardzo interesujące.
Trudne są do rozszyfrowania. Czy ta sztuka wymaga tego, żeby, nie wiem, bardzo to interpretować, czy liczy się pierwszy odbiór, to jak my to postrzegamy? Jak nas przerażają, to trudno.
Wydaje mi się, że też nie wolno ich jakby sprowadzać do tego, czy to są postacie, czy to są zwierzęta, czy to są komórki. Oczywiście zawsze sobie jakoś próbujemy wyobrazić, co to może być, ale tutaj też chodzi o taką samą jakby ich grę na płaszczyźnie, to, że one właśnie wywołują w nas te emocje, że wywołują przerażenie, czasami zdziwienie, że mocno działają jakby tak dzięki temu, że one nie odnoszą się jakby do tej rzeczywistości, którą my znamy, to oddziałują na nas tak bardziej bezpośrednio tak naprawdę, na samą tę warstwę emocji i uczuć.
Jeszcze odniosę się do kolorów. To, że to jest żółty i czerwony, bardzo ciepłe kolory, w przeciwieństwie do tego, jakie są te prace, bo te prace są takie, wydawałoby się, zimne, przerażające właśnie. Po raz kolejny to pada. Zestawienie kontrastowe, nie wiem, ocieplanie tego strasznego świata, który się tworzy.
Wydaje mi się, że ta żółć i czerwień to jest przede wszystkim taka mocna energia, taka siła, która jeszcze podkreśla właśnie to, co płynie z tych prac, te wszystkie wrażenia. Też je w jakiś sposób ociepla tak naprawdę i sprawia, że są też ciekawsze dla oka, tak mi się wydaje, że tutaj różne, różne plany też się tworzą dzięki temu.
Dużo prac widz może prześledzić, różne etapy twórczości, jak gdyby twórcy w jednym miejscu. Czy to jest dobre, że nie ma tutaj konkretnego wycinka, bo bardzo różne są te prace. Prace, które są tutaj, prace, które są na tamtej ścianie, w tamtym pomieszczeniu. One z różnych jak gdyby stron świadomości pochodzą. Czy to jest dobre, że w jednym miejscu mamy taki duży przegląd twórczości?
Wydaje mi się, że tak, bo dzięki temu odbiorca może poznać jakby różne, różne strony tego artysty i różne aspekty jego działań, że jakby nie jest on zaszufladkowany tylko w jeden cykl, tak? Tylko mamy tutaj kilka różnych, taki przegląd.
Ale to jest dobre dla odbiorcy, wszystko naraz dostać?
A to nie jest wszystko naraz. <laughs> To Piotr bardzo, bardzo dużo tworzy i cały czas dzieje się coś nowego, więc sądzę, że to i tak jest taki wycinek dobrany. I też ciekawe są prace, które są tutaj w gablotach, właśnie te, ja nazywam je <laughs> notatnikami Piotra, pamiętnikami, gdzie odbiorca ma szansę doświadczyć tego, jak to wszystko powstaje, tak? Jak to wszystko jest rejestrowane na gorąco.
Bo twórca nie przestaje nigdy tworzyć, zawsze coś robi.
Tak.
A to charakteryzuje twórców, że oni cały czas to noszą w głowie i nie czekają, aż się znajdą w pracowni, tylko muszą teraz, zaraz, natychmiast.
To też zależy od twórcy, bo u niektórych to się krystalizuje bardzo długo i dopiero powstaje efekt, a niektórzy muszą jakby notować na bieżąco, żeby później wychwycić sedno z tego.
Czyli Piotr jest takim impulsywnym twórcą.
Wydaje mi się, że tak.
Jakie znaczenie dla artysty ma kolejna wystawa? Pokazywanie się w kolejnym miejscu ze swoją twórczością.
<clears throat> Na pewno pokazywanie sprzyja żywotności sztuce, czyli im więcej prezentujesz swojej twórczości w galeriach, tym bardziej ona jest dostępniejsza dla ogółu, czyli dla ludzi, którzy z chęcią chcą przyjść na wernisaż i pooglądać twoje twory.
Czy to jest też kwestia konfrontacji z odbiorcą, że widzi się wtedy po wyjściu już z pracowni, jakie reakcje budzi to, co się stworzyło?
Dla twórcy wystawa pomaga twórcy zdystansować się w trakcie wernisażu do swojej pracy. Tak to wszystko leży w teczkach, gdzieś jest poukładane w pracowni i ten moment, kiedy to wszystko jest wyeksponowane, ma swoją przestrzeń, daje w jakiś sposób Nową perspektywę patrzenia na to, co się zrobiło.
Na wystawie są już prace, które gdzieś tam są skończone. No nie pokazuje się tego przeważnie, co się właśnie w tej sekundzie tworzy. Czy to wyciąganie tych prac i oglądanie ich to jest porównywanie swojej drogi artystycznej, którą się miało wtedy, do tego, co się robi teraz? Jest taka refleksja?
Nie ma takiej refleksji. Jest po prostu zaprezentowanie najbliższego okresu, w którym twórca tworzył. I tyle.
A samemu jak się ogląda swoje prace pooprawiane na ścianach, to jakie to jest wrażenie? To jest wrażenie, że co, robię wielką sztukę? Czy to jest wrażenie, że moja praca się do czegoś nadaje?
Ma się wrażenie, że ma się za sobą pewien etap zakończony. Ani nie podchodzę do tego etapu krytycznie, ani pozytywnie. Po prostu kończę pewien etap, później kończy się wystawa, pakuję to do teczki i czeka na następne ujrzenie światła.